Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku z Minecrafta. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam modyfikację, która dodaje do naszej gry półki. Crafting półek nie jest trudny, wystarczy ułożyć w dowolnym miejscu w craftingu trzy obsydiany na przykład i tworzy nam się półkę. Jak widzimy, są różne rodzaje półek, na razie tylko cztery, ale może niedługo dojdzie jeszcze więcej. W półkach możemy umieścić dosłownie wszystko. Od broni po jedzenie. Ciekawą rzeczą jest też to, że do półek możemy wkładać stakowane rzeczy. Można by też stworzyć magazyn z półek, chociaż zajęłoby to na pewno dużo więcej miejsca, ale jeżeli ktoś ceni sobie wygląd dużo bardziej niż miejsce, to to jest bardzo dobry pomysł. Zademonstruję Wam jeszcze, jak wyglądają półki takie czyste, nieułożone niczym. Jak widzimy, też są bardzo ładne i możemy chyba nawet stawiać jedną... O, nie możemy. Ale bardzo mi się podoba ta modyfikacja i dlatego postanowiłem ją ocenić. Właściwie nawet pokazać Wam. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta modyfikacja. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i komentuj, oceniaj, subskrybuj. Na razie.